Jest to pewnego typu manipulacja pana przewodniczącego Dworaka, ponieważ uzasadnienie, o którym pan przewodniczący mówi, uzasadnienie decyzji, którą my negujemy, jest manipulacją właśnie danych zawartych we wnioskach. To uzasadnienie niczego państwu ani nikomu nie zobrazuje, ponieważ to uzasadnienie zostało napisane pod konkretne z góry ustalone rozstrzygnięcie. I powiem taki przykład. Pan przewodniczący mówi tak, Fundacja Lux Veritatis, pisze w tym uzasadnieniu, ma wskaźnik długu 3,40, ale nie podaje, ile ten wskaźnik długu wynosi dla wnioskodawców czy koncesjonariuszy już, którzy uzyskali decyzją Krajowej Rady miejsce na multipleksie. My mówimy, dla nas wynosi 3,41, dla innych 11 czy 18 czy 181, ale tej informacji w uzasadnieniu państwo nie przeczytacie, prawda? Pan przewodniczący w swoim uzasadnieniu pisze tak. Poprawiła się sytuacja jednego z nadawców, ponieważ przyspieszył spłacanie swoich zobowiązań o jeden dzień, ale nie napisał, że z 490 dni na 490, czyli nie napisał, że ktoś, kto dostarcza usługi lub towary dla tego przedsiębiorcy, musi czekać półtora roku na swoją zapłatę. W związku z tym uważamy, że oczywiście to jest taki haczyk Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, ponieważ to uzasadnienie jest manipulacją, podkreślam, manipulacją danych zawartych we wnioskach wszystkich podmiotów, które brały udział w procesie koncesyjnym.
Pani dyrektor, bardzo serdecznie pani dziękuję za udział w tej komisji.